Witamy bardzo serdecznie w kolejnym wydaniu Diety na Widelcu. Dziś tradycyjnie porozmawiamy z dietetykiem Kasią Popko. Cześć, Kasiu.
Witam Was wszystkich, witaj.
Dziś odcinek niejako wyjątkowy, bo o ile każdy z poprzednich tematów mógł Ciebie nie dotyczyć, o tyle odżywianie kobiet w ciąży nie jest Ci obce. Z tego, co słyszałem, kobiety w ciąży, zwłaszcza w tym pierwszym okresie, niejako odpuszczają, nie dbają o swoją dietę, dają sobie sporo luzu. Czy tak powinno być?
Oczywiście okres ciąży jest tym okresem wyjątkowym w życiu każdej kobiety. I czy tak powinno być? No nie do końca tak powinno być, ponieważ płód czerpie wszystko, co niezbędne dla niego, czyli wartość energetyczną, wartość odżywczą, czerpie po prostu od swojej mamy. I teraz, jeżeli my nie zadbamy, będąc w ciąży, o tą dietę, no to niestety, ale nasze dziecko też może mieć pewne niedobory żywieniowe, może się urodzić z nieodpowiednią masą. I oczywiście ja rozumiem, że pierwszy trymestr ciąży jest dla kobiety trudny i często pojawiają się mdłości, wymioty, często kobieta odrzuca od wielu produktów, więc ta dieta naprawdę jest daleko od ideału. W związku z tym, że po prostu gospodarka hormonalna mocno zostaje naruszona i no mówię, po prostu pewnych rzeczy kobieta w ciąży nie jest w stanie zjeść, dodatkowo pojawiają się wymioty, co może powodować pewne niedobory pokarmowe. I czasami są takie rzeczy, które ratują te kobiety, czyli na przykład wiele kobiet ratuje się kolą, czy tego typu rzeczami i jak najbardziej jest to wybaczalne, no coś trzeba w tym okresie pierwszym jeść. Natomiast jeżeli takie objawy nie występują, bądź po prostu te objawy ustąpią, należałoby o tą dietę zadbać. Dlaczego? Ponieważ te preferencje żywieniowe naszego dziecka w przyszłości będą miały ściśle związek z tym, jak mama odżywiała się w okresie ciąży. Jeżeli chodzi o tą wartość energetyczną diety, to tak naprawdę ona w tym pierwszym trymestrze się nie powinna jakoś znacząco zmieniać. Dopiero pod koniec pierwszego trymestru powinniśmy podnieść tą wartość energetyczną diety mniej więcej o 150 kilokalorii. Jeżeli chodzi o drugi trymestr ciąży, no to tutaj już będzie następował rozwój tkanek matczynych, czyli rozwój macicy, rozwój gruczołów sutkowych, będzie się odkładała tkanka tłuszczowa, będzie się rozwijało łożysko, więc tutaj ta wartość energetyczna diety już powinna wzrosnąć mniej więcej 360 kilokalorii. Trzeci trymestr ciąży jest najbardziej związany ze wzrostem, z rozwojem płodu, więc tutaj ta wartość energetyczna diety znowu dodatkowo wzrasta o jakieś 475 kilokalorii. I tak jak wcześniej powiedziałam, ten pierwszy okres ciąży Ten pierwszy trymestr nie ma jakiejś znaczącej zmiany wartości energetycznej, chyba że kobieta przed ciążą ma niedowagę. I to, co jest jeszcze ważne, zarówno niedowaga, jak i nadwaga w ciąży będą szkodliwe dla dziecka. Kobiety, które będą w tej ciąży miały niedowagę, mogą urodzić dzieci z niską masą urodzeniową. Dodatkowo może być opóźniony rozwój wewnątrzmaciczny takiego dziecka. Jest większe ryzyko takiej umieralności okołoporodowej tych dzieci, kobiet z niedowagą, kobiet niedożywionych. Natomiast kobiety z nadwagą narażają niestety swoje dziecko na choroby takie te cywilizacyjne w cudzysłowie, czyli na jakieś nadciśnienie, na cukrzycę, na choroby układu krążenia. Te dzieci kobiet z nadwagą, z otyłością, które dodatkowo jeszcze nie dbają o tą dietę w ciąży, są niestety narażone na te choroby w przyszłości. Co jest ważne, jak powinna wyglądać taka dieta kobiety w ciąży? Ważna jest odpowiednia podaż białka, ponieważ wszyscy wiemy, że białko jest tym składnikiem budulcowym diety, więc to białko będzie potrzebne do tego, żeby ten nasz płód mógł wzrastać, do tego, żeby tkanki, właśnie te matczyne, łożysko, macica, też mogły po prostu stale wzrastać. I taki średni przyrost masy ciała kobiety w ciąży powinien wynosić około 12,5 kg, z czego 0,9 g powinno stanowić białko, czyli bardzo dużo. Głównie to białko jest właśnie wykorzystywane do wzrostu płodu, w pewnych ilościach też właśnie do rozwoju macicy, do rozwoju gruczołów sutkowych. Dodatkowo około 10% na łożysko, 15% na osocze, na płyn owodniowy, więc to białko jest niezwykle ważne. I co jeść, żeby dostarczyć tego białka? 65% tego białka całkowitego powinno pochodzić z produktów pochodzenia zwierzęcego, z tego względu, że tu mamy to białko pełnowartościowe. Jedynym takim produktem, który będzie źródłem białka pełnowartościowego, produktem roślinnym, będzie komosa ryżowa. A tak w diecie kobiety ciężarnej powinny się pojawić mięso, ryby, owoce morza, nabiał, zarówno mleko, przetwory mleczne, jak i jaja. Więc tutaj trzeba zapewnić tą odpowiednią podaż białka. I ile tego białka? Tak 1, 2 do 1,5, czasami w zależności, mówię, bo to każdy jest jednostką indywidualną, czasami nawet do 2 gram na kilogram masy ciała. Natomiast to już w takich skrajnych przypadkach, kiedy kobieta właśnie była jakaś niedożywiona, kiedy miała niedowagę. Drugim takim ważnym składnikiem w kontekście odżywiania kobiet w ciąży jest tłuszcz. Tego tłuszczu w naszej diecie powinno być 20 do 30% całkowitej wartości energetycznej diety. I na co się mocno zwraca uwagę w przypadku żywienia kobiet ciężarnych? Przede wszystkim na odpowiednią ilość wielonienasyconych kwasów tłuszczowych z rodziny omega-3.
To są takie kwasy tłuszczowe, o których się mówi często, natomiast one są bardzo ważne. Około 0,5% całkowitej wartości energetycznej diety powinien stanowić kwas alfa-linolenowy, który znajdziemy m.in. w orzechach włoskich, orzechach laskowych, w siemieniu lnianym, w oleju lnianym i część tego kwasu alfa-linolenowego może być przekształcona w kwas eikozapentaenowy i dokozaheksaenowy, czyli te kwasy EPA, DHA, o których się bardzo mocno mówi w kontekście żywienia kobiet ciężarnych. Natomiast ta konwersja jest zbyt mała, żeby dodatkowo nie suplementować bądź nie spożywać źródeł tych dwóch kwasów tłuszczowych. Dlaczego one są takie ważne? Ponieważ te kwasy tłuszczowe wpływają na rozwój mózgu dziecka, na potencjał bioelektryczny. Szczególnie kwas DHA jest zgromadzony między 26 a 40 tygodniem ciąży w mózgu dziecka. Dodatkowo jest on niezbędny dla prawidłowego funkcjonowania rodopsyny, co wpływa na ostrość widzenia dziecka. Dodatkowo szczególnie właśnie DHA bierze udział w mineralizacji kości, zwiększa odporność, zmniejsza ryzyko zespołu metabolicznego, więc same plusy spożywania źródeł kwasu DHA i także kwasu tego EPA. Gdzie znajdziemy te dwa kwasy? Przede wszystkim w tłustych rybach morskich, w owocach morza, w algach. Oczywiście jest tak, że te ryby, owoce morza są dzisiaj bardzo mocno zanieczyszczone, stąd często, a właściwie zawsze konieczna jest suplementacja. Taki kolejny składnik diety, o który trzeba zadbać, jeżeli chodzi o kobiety ciężarne, no to węglowodany. Węglowodany jako podstawowe źródło energii. I one są też podstawowym źródłem energii między innymi dla erytrocytów, dla komórek szpiku, więc tutaj konieczne są węglowodany, ale zadbajmy o to, żeby w większości to były węglowodany złożone. Te węglowodany proste i w ogóle cukier jakiś dodany nie powinien nawet przekraczać 10%. Dlaczego? Ponieważ cukry proste mogą zwiększać ryzyko wystąpienia chociażby cukrzycy ciążowej. Dodatkowo te węglowodany mogą wpływać właśnie później na gospodarkę cukrową dziecka, więc węglowodany jak najbardziej tak, jako podstawowe źródło energii, natomiast niech to będą zdrowe węglowodany. Niech to będą owoce, niech to będą gruboziarniste kasze, płatki owsiane. Co jeszcze taki plus, jeżeli chodzi o spożywanie tych gruboziarnistych kasz, nie wiem, jakichś owoców, płatków owsianych, to błonnik. Błonnik, który będzie tutaj pomocny w profilaktyce zaparć, które niestety bardzo często dotykają kobiety w ciąży. Właściwe nawodnienie organizmu to jest kolejna ważna rzecz, ponieważ ta woda będzie brała nie dość, że udział we wszystkich procesach zachodzących w organizmie kobiety, jak i w organizmie dziecka. Dodatkowo będzie składnikiem tego płynu owodniowego, więc tutaj odpowiednia ilość wody też jest ważna.
Standardowo powinniśmy spożywać około 1,5 do 2 litrów wody dziennie. U kobiet w ciąży oczywiście ta ilość spożywanej wody też powinna wzrosnąć o 350 do 500 ml mniej więcej, czyli 2,5 litra wody dziennie to będzie taka właściwa podaż. Jeszcze wracając do tłuszczy, bo tutaj nie powiedziałam, co jest ważne, właściwy stosunek kwasów tłuszczowych omega-3 i omega-6. Omega-6 do omega-3 to jakiś taki stosunek 4 do 1, 5 do 1 byłoby idealnie. W naszej diecie i tak jest bardzo dużo kwasów tłuszczowych omega-6, więc tutaj jeżeli chodzi o jakąś suplementację, czy w ogóle jakiś składnik kwasów omega-6, który bym poleciła, żeby się znalazł, no to tylko i wyłącznie olej z wiesiołka. No i jeszcze kwasy omega-9, o tym się bardzo rzadko mówi. Tutaj główne źródło to oliwa z oliwek, awokado, olej z awokado. O to też trzeba zadbać. No i przede wszystkim o co zadbać? O to, żeby dieta była nisko przetworzona, zbilansowana, taka bogato odżywcza, żeby zapewnić zarówno mamie, jak i dziecku wszystkie niezbędne składniki, wszystkie niezbędne składniki mineralne, witaminy, ponieważ one są tutaj ważne w kontekście pojawiania się niedoborów pokarmowych zarówno u mamy, jak i u dziecka.
A jak powinna wyglądać prawidłowa suplementacja? Kwas foliowy wydaje mi się pewnikiem.
Jak najbardziej kwas foliowy to jest to, co powinna spożywać każda kobieta zarówno przed zajściem w ciąży, jak i już w okresie ciąży, ponieważ kwas foliowy zapewnia właściwy rozwój cewy. Tutaj on będzie też sprzyjał prawidłowemu rozwojowi układu nerwowego. To, co ja bym zalecała, to kwas foliowy w formie zmetylowanej. Dlaczego? Ponieważ bardzo wiele kobiet, w ogóle bardzo wiele osób, nie tylko kobiet, ma mutację genu MTHFR, o której zupełnie nie wie i mogą pojawić się problemy z metylacją. Taki kwas foliowy w formie niezmetylowanej będzie wtedy bardzo mało przyswajalny, będzie się odkładał we wszystkich tkankach, więc tutaj bym proponowała suplementację kwasem foliowym w formie zmetylowanej, w formie naturalnej, też w formie folianów, więc zadbać też o źródła kwasu foliowego w diecie, tak? Czyli na przykład buraki, chociażby będą źródłem tych folianów, szpinak. Dodatkowo to, co na pewno trzeba suplementować, to witamina D3. Witamina D3, której niedobory no niestety ma większość z nas z racji tego, w jakim klimacie żyjemy, ponieważ 90% tej witaminy D3 jest syntezowane przez skórę. To jaką dawkę, no taką dawkę minimalną myślę, że to 2000 jednostek, natomiast to, jaką dawkę powinna stosować przyszła mama, no to powinna uzgodnić z lekarzem na podstawie badań, na podstawie pomiaru poziomu witaminy D3. Kolejnym takim składnikiem, który na pewno powinien się znaleźć w suplementacji, będzie kwas DHA, też może być kwas EPA. W takiej ilości kwas EPA minimum 250 mg, DHA około 200 mg. Szczególnie ważny jest ten DHA, z tego co już wspominałam wcześniej, ponieważ to on się odkłada w mózgu dziecka, on wpływa na inteligencję, na rozwój tej koncentracji w przyszłości, to jak dziecko się będzie koncentrowało.
Dodatkowo kompleks witamin z grupy B, ponieważ tutaj też bardzo często występują niedobory, szczególnie w tym pierwszym okresie, w pierwszym trymestrze, gdzie pojawiają się wymioty i niestety więcej kobieta oddaje niż jest w stanie przyswoić. Takim dodatkowym składnikiem, który co prawda nie jest rekomendowany, ale który ja bym polecała, jest cholina. Dlaczego? Ponieważ cholina zmniejsza ryzyko wystąpienia autyzmu i schizofrenii w późniejszych latach życia. Ona zapobiega, zmniejsza takie może objawy, zapobiega powstawaniu choroby afektywnej dwubiegunowej, więc to są te suplementy, na których bym się skupiła, czyli podsumowując, kwas foliowy, witamina D3, kwasy tłuszczowe omega-3, EPA i DHA, witaminy z grupy B i cholina. Myślę, że to jest taki pakiet, który powinna sobie zasuplementować każda przyszła mama, natomiast samemu nie dobieramy suplementacji. Suplementacji dobieramy zawsze z lekarzem prowadzącym, najlepiej na podstawie wyników krwi, ponieważ można wykonać oznaczenia minerałów. Bardzo często potrzebna jest suplementacja żelazem, z tego względu, że wielu kobiet w ciąży ma niedobór żelaza. No i niekiedy potrzebna jest suplementacja magnezem, ale to też tutaj mówię tylko i wyłącznie pod nadzorem lekarza, żeby nie nastąpił wcześniejszy poród, żeby nie pojawiły się wcześniejsze skurcze.
Wiemy już, co kobieta w ciąży powinna spożywać, a czego kategorycznie spożywać nie może.
No wiadomo, alkoholu, papierosów, no to już chyba o tym nie trzeba mówić, tak, że kobietom w ciąży nie wolno. Nawet małe dawki alkoholu mogą trwale uszkodzić mózg dziecka, bo tak naprawdę my nie jesteśmy w stanie stwierdzić, w jakim etapie jest teraz, na jakim etapie rozwoju jest mózg dziecka, więc nawet taka lampka wina wieczorem, czy troszeczkę piwka chyba można, tak? Przecież to nic nie zaszkodzi. Zaszkodzi, nawet najmniejsze dawki alkoholu mogą uszkodzić trwale mózg dziecka i często tego nawet nie widać w początkowym okresie życia dziecka, kiedy to dziecko się urodzi i wydaje się, że jest zdrowe, natomiast problemy pojawiają się, kiedy dziecko idzie do szkoły, kiedy ma problemy z nauką, problemy z koncentracją, kiedy pojawia się ADHD. To może być właśnie spowodowane takim spożywaniem nawet małych dawek alkoholu. Absolutnie alkohol się zabrania. Zabrania się też jedzenia surowego mięsa, surowych jaj, ryb, surowego mleka, czyli wszystkiego, co nie zostało poddane obróbce termicznej, właśnie ze względu na ryzyko zakażenia listerią albo toksoplazmozą, które są bardzo niebezpieczne, jeżeli chodzi o płód, ponieważ mogą go trwale uszkodzić. Później może się urodzić dziecko z mózgowym porażeniem dziecięcym, bądź w ogóle mogą na tyle trwale uszkodzić płód, że dojdzie do poronienia. Kolejna rzecz, którą bym odradzała, żeby spożywać, to takie myte sałaty czy gotowe kiełki. Czy jak najbardziej one są bardzo bogatym źródłem witamin z grupy B, są jak najbardziej zdrowe, ale lepiej by było, gdybyśmy wyhodowali takie kiełki sobie sami, natomiast sałaty, nawet te, które są już myte, również umyli, ponieważ one są zwykle myte na płuczkach, więc Ta higiena nie jest na tyle bezpieczna dla naszego maluszka. Znowu tutaj ryzyko wystąpienia toksoplazmozy. Surowe jaja, znowu będzie ryzyko wystąpienia salmonelli. To, czego jeszcze nie powinny kobiety w ciąży spożywać, to sery pleśniowe, ale z mleka surowego. Bo bardzo często się mówi o tym, że kobietom w ciąży nie wolno serów pleśniowych. Wolno, one są świetnym źródłem wapnia, natomiast nie można tych, które są sporządzane z mleka surowego, więc zawsze kupując taki ser sprawdzamy skład, czy on jest z mleka pasteryzowanego, czy z mleka surowego. I myślę, że to są te podstawowe rzeczy, których kobietom w ciąży nie wolno.
Ale zaproponowane dla naszych widzów przez Ciebie danie chyba na tej liście zabronionych potraw nie jest. Co to dzisiaj będzie?
Dzisiaj będzie to rybka w warzywach, konkretnie dorsz. Tak jak mówiłam, tłuste ryby morskie powinny stanowić element diety kobiety w ciąży, ponieważ dostarczają kwasu EPA i DHA, warzywa jak zawsze w każdej ilości, z tego względu, że jest to źródło zarówno przeciwutleniaczy, witamin i minerałów, także pieczona rybka z warzywami.
Czyli do kuchni.
Jasne. Dzisiaj sporządzimy sobie dorsza w przyprawie curry z warzywami. Jest to idealna potrawa dla kobiet w ciąży, ponieważ jest raz, że lekkostrawna, jest bogactwem kwasów tłuszczowych omega-3, kwasu EPA, kwasu DHA. Dodatkowo warzywa takie jak marchewka, źródło karotenoidów, papryka, źródło likopenu, cebula, źródło kwercytyny, czosnek, źródło alicyny i znowu tutaj likopen z pomidorów. Ja już wcześniej przygotowałam sobie warzywa, które poddusiłam. Jeszcze żeby doszły, musimy dać im parę minut. Warzywa przesmażyłam na małym ogniu na rozgrzanej oliwie z oliwek. Tak jak wcześniej wspomniałam, oliwa z oliwek jest źródłem kwasów tłuszczowych omega-9. No i oliwa z oliwek jest tłuszczem, który świetnie nadaje się do smażenia z tego względu, że ona jest bardzo odporna termicznie. Także na rozgrzanej oliwie z oliwek przesmażamy warzywa, dusimy. Te moje potrzebują jeszcze kilku minut. Warzywa muszą być prawie że miękkie, zanim dodamy je do ryby. Wcześniej przygotowałam sobie już dorsza, podzieliłam go na kawałki, przyprawiłam solą, pieprzem, przyprawą curry. Curry jest mieszanką przypraw korzennych, więc tutaj też pozytywne działanie na organizm, na każdy organizm, ale organizm kobiety ciężarnej szczególnie, bo to jest ten wyjątkowy czas. Dlaczego? Ponieważ przyprawa curry zawiera m.in. w swoim składzie kurkumę, która zawiera kurkuminę będącą silnym przeciwutleniaczem, zawiera imbir, zawiera pieprz cayenne, czyli wszystkie przyprawy, które mają właśnie te działanie takie przeciwutleniające. Ok, naszą przyprawioną rybkę zawiniemy sobie w folię aluminiową.
Pamiętajcie zawsze, żeby tą błyszczącą stroną zawijać do wewnątrz, bo tak się będzie rozchodziło ciepło. Jeżeli damy błyszczącą stronę na zewnątrz, to będzie nam ta błyszcząca strona to ciepło odbijała. Dobra, w międzyczasie przemieszam nasze warzywa. Damy troszkę pietruszki jeszcze. Nać pietruszki podbije nam zawartość witaminy C. Ok, i czekamy, aż warzywa nam dojdą i będziemy mogli je dodać do ryby. Warzywa potrzebują dosłownie jeszcze z 3 minut. W międzyczasie nastawimy sobie piekarnik. Piekarnik należy ustawić na około 190 stopni i czas pieczenia takiej rybki będzie około 15-20 minut w zależności od jej grubości. Natomiast nie pieczemy ryby dłużej, żeby jej nie przesuszyć, żeby była smaczna, żeby była soczysta. Co jest jeszcze ważne, jeżeli chodzi o tłuste ryby morskie? One zawierają białko, które jest przyswajalne w 96%, są źródłem białka pełnowartościowego, zawierają bardzo dobrze przyswajalny tłuszcz. Niestety zanieczyszczenia ryb w dzisiejszych czasach dają mocne ograniczenia w ich spożywaniu, natomiast korzyści płynące ze spożywania ryb jakby przewyższają te czynniki ryzyka, więc tutaj zaleca się spożywanie około 2 porcji tłustych ryb morskich w tygodniu. Nasze warzywka gotowe. Przekładamy sobie je na rybę. Warzyw nigdy za wiele. Źródło witamin, źródło minerałów, cennych składników. Układamy jeszcze pomidorki. Taką rybkę sobie zawijamy. Przekładamy do naczynia żaroodpornego i wsadzamy do piekarnika na około 15-20 minut. Ok, po upływie u nas 20 minut rybkę wyciągamy z pieca.
Przełożymy sobie ją na talerz. Mamy pięknie upieczonego dorsza w warzywach. Smacznego. Czy kota widać? <laughs> Dobra, bo mnie rozproszyła. Dobra. Buźka, wiesz co? Ty też musisz stąd wyjść.